Siema kochani, witam was na kanale Dream Hunter. Dzisiaj mamy piękną pogodę, troszeczkę wiaterek jest, ale ogólnie jest pięknie. Więc dzisiaj nie ma wykopków, nie ma magnesu, nie ma nic związanego z rybami. Ale chcę wam pokazać, za co kocham to miejsce, dlaczego kocham tutaj żyć. Myślę, że po tym filmiku nie jeden z was może kiedyś pomyśli chociaż o tym, żeby Irlandię odwiedzić. Do zobaczyska. No więc tak, jedziemy dzisiaj z trasą z Inch Beach do Dingle. Piękna mała miejscowość nad samym oceanem. Piękny port, oceanarium, kilka przepięknych plaż, które może dzisiaj uda się odwiedzić. A póki co naprawdę cieszę się pogodą i wypadem z rodziną. Do zobaczyska przy następnej okazji. A jest tutaj trochę punktów widokowych po drodze, więc myślę, że uda się nagrać całkiem fajny materiał.
Over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, the pines were roaring on the high, the winds were moaning in the night. The fire was red, it flaming spread. The trees like torches blazed with light.
What is
The fire was red, it flaming spread. The trees like torches blazed with light.
No i odbiliśmy na chwilę trochę od oceanu. Jedziemy przez takie malownicze góry. No przyznajcie szczerze, nie jest to widok jak z pocztówki. Irlandia, kiedy dopisze pogoda, kiedy jest słonecznie, jest naprawdę pięknym miejscem do życia.